Feel the magic in the air. Aïe, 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 levez les mains en l'air. Allez, allez, allez. Feel the magic in the air. Aïe, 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 levez les mains en l'air. Allez, allez, allez.
Hey! Magic System, Red One, Shaoki. Hey! Yes, c'est le feu!
Co to zrobiłeś?
Dobra.
Dobra. I daj mi ten kobel. I daj mi jedno wiaderko. Czemu tylko...
Masz aż dwa.
Dobra.
Ale na serio, jak ciężko było się tym podbudować, ja pierniczę. Co ty tu za jakieś chore fetysze robisz?
Fuck, leje się.
Nie, słuchaj, weź mi to daj na chwilę.
Nie, dobra.
Daj na chwilę, poczekaj. Nie tak, żeby to równo wpadało, jeszcze po środek.
Nie. No dobrze, tak niech będzie.
Za krótkie żeś to zrobiło jedną kratkę. Musimy to teraz przedłużyć.
Tak.
Musimy to przedłużyć.
No, to zrobi o jedną kratkę dalej i będzie dobrze.
Chwila, nie wiem, czy sadzonki się przypadkiem... Nie wiem, czy da się zalać sadzonki. Też nie wiem, co...
Dasz.
Co? Jest. Zdążyłem. Dobra, zabuduj tutaj tą wodę, gdyż ona jest póki co niepotrzebna. I teraz ją zabuduj i zrobimy nową. Potrzebne będą 4 wiadra wody.
Już nie trzeba.
Wciąż trzeba.
No i dalej.
Zabuduj to, bo tak to będzie.
Jak ty to przez zaraz problemy robisz.
No bo tu jest stała woda, zabuduj to.
I się nie pamiętaj mi pod nogi.
Ok, teraz to trzeba zniszczyć. I teraz wylewamy wiadra. Ja dam tu. I proszę, jak pięknie działa.
Dobra, teraz trzeba każde tak powiększyć. Idź powiększaj tam inne.
Zaraz, tutaj jest teraz... Ale to ciekawie wygląda. Ale fajne wzorki, chodź szybko zobaczyć.
Czemu?
No fajnie.
<laughs>
Taniec wody.
Poczekaj, ja chociaż nie, no po co ja tutaj bym mógł skoczyć? Chwila, teraz będzie... Jeszcze brakuje kilku wiader wody. No!
<laughs> Gdzie ty jesteś?
No szybciej tepaj się, żeby nie było czyszczenia. Jest, jest.
Ale gdzie ty jesteś?
No spadłem i teraz znowu muszę się budować.
Nie mój.
Dzięki ci.
Lecę, lecę. A masz te i ty?
Tak, wszystkie.
No stary, to po co ja lecę na dół?
No też nie wiem. Ale dzięki ci, dobry człowieku, nie muszę znowu się budować, jak tam z czasem. Trudno, robimy znowu 20-minutowy.
A ile jest?
14.
Dobra, dajemy pół godziny.
No bez kurde, to mi się będzie cały dzień wysyłało.
Dobra, to robimy tak, jutro będzie live.
Takie jedno coś, ja nie wiem, jak się robi live i się dusisz.
No nie, spadłem. No, nie wiesz, jak się robi live?
No.
Normalnie nagrywasz godzinny filmik.
Właśnie, później mi się 5 godzin będzie wysyłało.
No i masz pecha. Robimy live'a.
No. A zresztą live to jest coś na żywo. Żywo, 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 żywo. Oj, teraz ci tak tutaj zamurować.
Nie!
Dobra, żartuję. A może i nie? Nie, no dobra, żartuję. I teraz czas. No dobra, nie będę chamski. Teraz lepiej tam zostać.
A co on zrobił?
Ty żeś to zrobił. Nic nie mówiłem. Okej, ty przedłużaj tam. Daj mi wiadra, ty będziesz budował ramię, ja będę napełniał. I mamy wodę. Ja może z tej wody zrobimy żubrówkę. Boże, no dobrze, żubrówkę. Okej, i teraz odsuń swoje tłuste dupsko.
Tak, Kacper bawił się w alkoholika.
No raz w Minecrafcie bawiłem się w alkoholika. Raczej w producenta alkoholi. Wszystko działa? Wszystko działa. Mam za mało wiaderek, tylko dwa. What? Będzie trzeba tutaj tu pobrać. Bo teraz to bardzo dziwacznie wygląda. Jeszcze to nie, bo najpierw będziemy chcieli zejść.
Czemu to tam?
Powiększone?
Czemu to tam leci?
Ha?
Dobrze, zrobimy tutaj tą platformę i trzeba iść kopać kobla.
Dobra, teraz odsuń się. O, jeszcze jednego wiadra brakuje. Zbuduj tam!
Nie mam.
Tutaj zbuduj!
A nie mam tego. Nie mam.
To trzeba troszeczkę pozyskać.
No co ty robisz?
Pozyskuję! Albo chociaż próbuję! Ja no dobra, musimy to zrobić 4 na 4. Mi się kobel skończył.
To poczekaj, teraz stąd muszę pobrać wodę. I teraz to naprawić. Dobra, naprawione. I chyba wszystko. Tak, co do jednego. Więc teraz trzeba nam zrobić bezpieczne zejście na dół. Gotowe.
Wody.
I no, ja, udało się. No to dobra. Mob Grinder pierwsza strona zrobiona. Przerywa cię. O kurde, jak ciebie przerywa.
ZW.
To co byśmy mogli tutaj teraz zrobić? Będziemy kopać kobla, więc skok wiary. Tak teraz... <gasps> Poczwara! Ło! Jezus. I zadeptała mi grządkę. Jak ja nienawidzę pająków. Dobrze, miałem przy sobie ten żelazny mieczyk. Teraz będziemy ciopać ciobla. Tam tego nie będę przyspieszał, bo mi się nie chce. Tylko powoli będziemy ciopać ciobla. Tutaj przepraszam za to. No, odbierz.
Sorki, że mnie tak nie było, ale...
I sorki za to, albo nie. Ja wytnę tą scenę. Tą, gdzie się pojawiło Skype, to ja wytnę tą scenę. I słuchaj, wiesz, co się pojawiło na dole?
Co?
Olbrzymi pająk, który zabrał mi 3,5 serduszka.
No i jest dobrze. Czyli mamy... Oj, patrz, jak to z góry wygląda. Z dołu znaczy.
Dziwnie. Ale po co ty żeś robił tamtą platformę? Marnowanie kobla. Znaczy, przydała się.
Gdzie?
Co ty do kuźbi nędzy robisz?
Gdzie?
No.
Tutaj po bokach?
Nie, właśnie tą, po co żeś ją budował? To jest marnotrawstwo. Ona nie jest potrzebna.
Ja nie mogę. Ty nie umiesz grać w Minecrafta.
Ona nie jest potrzebna do niczego.
Nie będą ci się na wodzie tak spełniły potworki.
A no kurde, zapomniałem.
Ty nie grać w Minecrafta nie umiesz.
Umiem, tylko nie buduję mob grinderów.
Dobra, to teraz może przyspieszenie albo cięcie zrobimy.
No i tak już powinienem kończyć, bo jest 20-minutowy. To nakopiemy poza odcinkiem i...
I zrobimy.
Nie, no nie, dokończymy go na innym odcinku i znowu cię przerywa. A więc tak, ja teraz tak szybko kończę. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Cześć i na razie. I przypominam jeszcze raz o konkursie.